Głównym przedmiotem naszej debaty w trakcie pierwszego panelu na Kongresie Spedytorów były kwestie wiążące się z zakłóceniami globalnych łańcuchów dostaw, gdzie paneliści podjęli próbę nie tylko wskazania na podstawowe przyczyny, które są powszechnie znane, które spowodowały zakłócenia, ale również wskazywali na skutki, jakie z tytułu zakłóceń dotknęły poszczególne ogniwa globalnego łańcucha dostaw. Te skutki próbowano odnieść do różnych ogniw tego globalnego łańcucha dostaw, ponieważ akurat skład panelu był tutaj taki, który pozwalał na wskazanie skutków zarówno dla armatorów, jak również i korzyści przede wszystkim dla nich, jak także również dla portów morskich jako kolejnego ogniwa, dla segmentu transportu drogowego oraz dla portów morskich, które również były tutaj reprezentowane. Chciałem również podkreślić to, że kolejnym elementem, nad którym żeśmy dyskutowali, to była kwestia dotycząca perspektyw wiążących się z odblokowaniem globalnych łańcuchów dostaw. I tutaj próbowano wskazać na pewne symptomy, które jednoznacznie wskazują, że następuje proces odchodzenia od tego poziomu blokad globalnego łańcucha dostaw, który miał miejsce na przestrzeni praktycznie ostatnich 22 właściwie miesięcy. Wiele jest symptomów wskazujących na to, że ta tendencja się utrzyma w kolejnym okresie. Dyskutowano również nad kwestią wiążącą się z digitalizacją, jaka ma miejsce w układzie globalnego łańcucha dostaw, ze skutkami również dla jego poszczególnych uczestników, w tym przede wszystkim również dla spedytorów morskich.